Znajdujemy się dzisiaj w inwestycji Forma Otwarta, gdzie każde z mieszkań ma ogródek, balkon, loggię bądź taras. Zapraszam Was do jednego z nich. Mieszkania w etapie A są gotowe do odbioru, zatem po podpisaniu aktu notarialnego możecie remontować. Znajdujemy się przed jednym z najatrakcyjniejszych mieszkań czteropokojowych w inwestycji. Musicie zobaczyć te okna i widok z tarasu. Zapraszam. Na samym początku mamy miejsce na dużą szafę w zabudowie. Naprzeciwko łazienka, najpewniej dla gości, dlatego że właśnie będziemy przechodzić do części dziennej największego waloru tego mieszkania. Tutaj mamy miejsce na aneks kuchenny, który jest bardzo dobrze doświetlony przez narożne okno od strony południowej, gdzie również można postawić stół jadalniany, ale patrzcie na to. Ogromne, potrójne okno od strony zachodniej z wyjściem na dwudziestodwumetrowy taras z naprawdę przepięknym, wyjątkowym widokiem. Na tym zadaszonym tarasie wyobraźcie sobie meble ogrodowe i przepiękne duże donice. W mieszkaniu znajdują się również trzy bardzo duże sypialnie, każde z nich około siedemnastu metrów kwadratowych, główna łazienka oraz pomieszczenie gospodarcze.